To na handelek. To już pograłem. To można oddać. A to w sumie do niczego się nie nadaje, więc też trzeba sprzedać. Cześć, ja jestem Dominik, to jest kanał Zbyt Wiele Gier i dzisiaj oglądacie drugi odcinek serii, w której rozliczam się z mojej kolekcji gier planszowych. W poprzednim filmie z tej serii pokazałem Wam bardzo dużo gier, bo ponad 70, wszystkie, które leżą na mojej półce wstydu. Jeżeli jeszcze tego filmu nie widzieliście, to zapraszam Was, żebyście go obejrzeli. Link znajdziecie w opisie. Dzisiaj natomiast trochę mniejszy zestaw, bo jedynie 3 kartony i będą to gry, których z różnych powodów postanowiłem się pozbyć z mojej kolekcji i o tych powodach Wam szybko dzisiaj opowiem. Ile gier mieści się w tych 3 kartonach? Niewiele, bo jedynie około 30. Muszę otwarcie przyznać, że z pozbywaniem się gier z mojej kolekcji mam olbrzymi problem. Nie potrafię się łatwo rozstawać z moimi grami, nawet jeżeli nie są jakieś bardzo dobre, a jak już jakąś sprzedam, to potem zazwyczaj tego żałuję. No dobra, nie przedłużając, zobaczmy, co znajduje się w tych kartonach, co mogę Wam dzisiaj pokazać. Ale zanim wyciągniemy coś z kartonu, to chciałbym zrobić dwie wzmianki. Obie gry to karcianki małe, które oznaczyłem sobie jako do oddania, ale w sumie powinny być już jako oddane, ponieważ obydwu już nie mam. Pierwsza z tych gier to gra 7 rund od wydawnictwa Egmont. Otrzymałem ją w ramach współpracy właśnie z tym wydawnictwem. Pograłem i jakoś bardzo mnie nie porwała. Dla mnie to jest takie zmodyfikowane Macao. Ta gra jest ok, ale u mnie na stół już prawdopodobnie by nie wychodziła. Druga z tych gier to Pchli Cyrk, również karcianka, tym razem dostałem ją od Muduko. Zaskakująco dobra gra z mechanizmem Push Your Luck. Dobrze się przyjęła u mnie w domu, szczególnie dzieciom bardzo się spodobała. Dlaczego w takim razie już jej nie mam? Ponieważ obydwie te gry, zarówno 7 rund, jak i Pchli Cyrk, oddałem mojej mamie, która szukała jakiejś prostej, szybkiej gry do pogrania ze znajomymi i na pewno u niej te gry będą miały lepiej, a u nas w domu i tak przewija się bardzo wiele gier, na tyle dużo, że prawdopodobnie te gry miałyby marne szanse, żeby wejść po raz kolejny na stół kilkukrotnie. Okej, to jedźmy z tymi kartonami. Pierwsza z gier to Age of Steam. Muszę przyznać z bólem serca, że ta gra musi wylecieć z moich półek. Po pierwsze jest ona bardzo duża, to pudło jest naprawdę wielkie i zajmuje bardzo dużo miejsca. Bardzo doceniam to, co ta gra robi. Jestem chyba jedyną osobą w Polsce, jak nie na świecie, której ta gra graficznie się podoba. Okej, grafik tam szałowych jakichś nie ma na tych mapach i jest to bardzo takie surowe. Jednak dla mnie jest to bardzo czytelne. Dlaczego ta gra więc wylatuje z mojej kolekcji? Ponieważ ta gra zdecydowanie zalicza się do tych, które dobrze gra się w wiele osób, najlepiej 5, 6, a ja zazwyczaj gram w 3, w 2, czasem się zdarza w 4 osoby, także z bólem serca Age of Steam leci do kartonu sprzedażowego. Następna gra, która musi wylecieć z mojej kolekcji, to Arkana Magii. Muszę przyznać, że ta gra nie bardzo mi się przyjęła.
Pograłem w nią, jest tam fajny mechanizm budowy silniczka, ale nie jest on niczym szczególnym. Muszę przyznać, że jak ta gra wychodziła, to dość mocno się na nią nastawiałem. Wydawało mi się, że to będzie coś super, super. A okazało się to być taki zwykły średniak, ale dobrze wydany, bo tutaj są spoko grafiki, fajne te znaczniki pokerowe, tych symboli księżyców chyba. No niestety u mnie na stół już więcej nie trafi. Następna gra to 303 Bitwa o Wielką Brytanię. Jest to starszy tytuł, wydany przez IPN. Jest to gra dwuosobowa. Jeden gracz steruje samolotami niemieckimi, drugi aliantami i jedna z drużyn ma za zadanie zbombardować Londyn, druga ma za zadanie obronić Londyn przed bombardowaniem. Ta gra działa, jednak nie porywa, ma ona takie problemy z losowością, że nie do końca mamy ochotę w nią grać, chociaż jest chyba pierwsza gra, w której widziałem coś, co jest przyczepione do planszy. Tutaj jest taki wskaźnik wpinany plastikowy, który mówi o tym, którą mamy rundę, więc to było takie wow, w takiej małej grze takie rzeczy. Teraz już raczej jest to norma, że pojawiają się jakieś elementy obrotowe, na przykład koła przymocowane do plansz. Jednak w tą grę już raczej grać nie będę. Następna gra to Little Factory. Tutaj znowu mamy karciankę z budowaniem silniczka produkcyjnego. Po zagraniu w Little Town, które miało być takim pierwowzorem tej gry, myślałem, że to też będzie fajne, jednak jest to taka prosta, działająca gra, która u mnie na stół już nie będzie trafiała, więc szkoda, żeby zajmowała miejsce, a komuś może się przyda. Teraz gra od wydawnictwa Egmont, Overbooking, brakuje łóżek. O tej grze nagrałem już film, jeżeli macie ochotę, on się chyba nazywa Trzy gry, trzy różne wrażenia. Pokazuję tam kilka gier od Egmontu właśnie i tam jest bardziej wytłumaczone, dlaczego ta gra mi nie podeszła, a tak na szybko to spodziewałem się czegoś innego. A teraz gra, która już pojawiła się w moim poprzednim zestawieniu, czyli Lutecja. Tak, nie zagrałem w tą grę i wydaje mi się, tak jak już mówiłem w poprzednim filmie, że w nią nie zagram. Jest to mała licytacyjna gra od Lacerty. Po przeczytaniu instrukcji nie mam ochoty tłumaczyć jej innym graczom. Znowu malutka gra, tym razem Cezar od Muduko. Jest to taka gra z mechanizmem Push Your Luck. Rzucamy kostkami, próbujemy przebić wynik przeciwnika. Ta gra jest bardzo fajna. U mnie dzieciaki się w nią zagrywały nawet jeszcze niedawno, ale uznaliśmy wspólnie, że mamy tak wiele różnych gier, że ona zbyt rzadko trafia na stół i jeżeli ktoś będzie chciał ją kupić, to możemy ją sprzedać. Teraz trochę większe pudełko i mamy tu Splendor. Mówiłem wielokrotnie i pisałem na moim Instagramie, że Splendor bardzo lubię. Rozgrywek w tą grę mam bardzo dużo. Dlaczego więc ona leci na sprzedaż? Ponieważ znalazła zastępstwo. Ta gra jest o wiele lepsza. Jest to Splendor Pokémon w wersji koreańskiej. Dużo o tej grze już powiedziałem. Nagrałem o niej dwa filmy, więc jeżeli macie ochotę o niej posłuchać, zobaczyć, jak się w nią gra, Jest też film, który pokazuje gameplay czteroosobowy. Naprawdę warto się przyjrzeć tej grze. Teraz gra Poprzez Wieki od wydawnictwa Portal. Ciekawy koncept gry. 18 kart. Musimy zdobywać punkty, trochę przechytrzyć przeciwnika tymi kartami, które zagrywamy. Zaskakująco dużo mechaniki w tak małej liczbie elementów. Pograłem i już mi wystarczy. Kolejna gra, która wylatuje z mojej kolekcji, to Star Wars Przeznaczenie. Jest to zestaw startowy dla dwóch graczy. Kilka lat temu był boom na tą grę, ale to chyba wszystko już padło. Jest to karcianka, w której wykorzystujemy również kości. Walczymy jasna strona przeciwko ciemnej. Ja kupiłem ten zestaw tylko po to, żeby sobie spróbować. Nie jestem fanem tego typu gier. Próbowałem, ale już nie potrzebuję. Teraz coś, co może Was zdziwić, bo ta gra raczej ma dobre opinie. Jest to dobry rok. Mi również się dobrze w nią grało. Ona ma bardzo fajne rozwiązania mechaniczne z przydzielaniem kostek. Przydzielamy kostki do pól worker placementowych, wykonujemy jakieś akcje. Jednak problem z nią jest taki, że jest za długa. Nie jest to gra, w którą będę grał z zaawansowanymi graczami, raczej jest to gra rodzinna, ale na grę rodzinną naprawdę jest zbyt długi downtime. Także mam wiele gier lepszych od tej i tej mogę się pozbyć. Teraz mam jedną grę, ale w sumie 4 pudła, bo jest to Dominion, Podstawka, Złoty Wiek, Przystań oraz pożądana przez wielu graczy, którzy znają Dominiona, Intryga. Dlaczego pozbyłem się Dominiona? Dominion jest bardzo fajny. O nim również nagrałem film jakiś czas temu, do niego też Was zapraszam. A pozbywam się go dlatego, że mam go w wersji od Games Factory Publishing, a tutaj za mną stoi już początek mojej nowej kolekcji od UV Games. Chcę wymienić te gry na tą najnowszą wersję. Kolejna gra to Iki od Lucky Duck Games. Bardzo byłem nahypowany na tą grę i w sumie bardzo mi się spodobała, bo jest tutaj budowanie własnego rondla akcji. Chodzimy dookoła jakiegoś tam placu, budujemy swoje sklepiki, dzięki temu możemy ustalać, jakie akcje możemy wykonywać. Jednak problem mam w tej grze z pożarami, tak jak wielu graczy. Jest to bardzo losowy mechanizm, który trochę zabija mi tą przyjemność z grania w grę euro, w której jednak liczenie wyniku jest dość istotne. Także kilka razy w nią zagrałem, podobała mi się, jednak mam wiele innych gier, które szybciej wyjdą na stół. I znowu duże pudło, tym razem padło na Summoner Wars Przymierza. Jest to karcianka pojedynkowa, którą dość sporo ogrywałem kilka lat temu, jednak coś mi ją zastąpiło, a to coś to Lumeria. Lumeria jest to gra wzorowana na mechanice Summoner Warsów, jednak wydaje mi się fajniejsza, ponieważ mamy tutaj różne scenariusze, które możemy rozgrywać, a poza tym chociażby jest mechanizm równoważący kostki, które nam nie wypadają. Jak nam nie idzie w rzutach kostką, dostajemy boosta w postaci przyspieszenia, odblokowania jakichś umiejętności specjalnych naszych jednostek. O tej grze na moim kanale na pewno jeszcze filmy jakieś się pojawią. A póki co Summoner Wars leci na sprzedaż. Piłka w grze od Fox Games. Kupiłem tę grę za kilka złotych, więc pewnie ona bardziej pójdzie do oddania niż do sprzedania, ale no, rzadko mówię o grach, że są słabe. Ta gra jest słaba. <laughs> Tutaj możemy grać w nieskończoność, w sumie, no dobra, nie w nieskończoność, bo skończy nam się talia, ale trafienie gola w tej grze naprawdę to jest totalnie, totalnie losowa sprawa. Moje dzieciaki bawią się tymi kartami bardziej na zasadzie, o, mamy tutaj karty piłkarzy, czy tam zagrań piłkarskich, ale jako gra to się nie sprawdza. A co to za woreczek? To są moje dwie talie z Keyforge'a. Ten system grać na pewno nie będę. Kiedyś sobie kupiłem dla sprawdzenia, zagrałem, nie porwało mnie. Doceniam bardzo koncept, ale myślę, że tych talii też mogę się pozbyć, bo grać już nie będę. Teraz Orbis. To jest dość spoko gra kafelkowa o budowie silnika. Trochę jak Splendor. To jest ten sam autor co Arcana Magii, więc widzę tutaj troszkę podobieństwo, bo Arcana Magii również nie do końca mi podeszły. Nie widzę w tej grze nic szczególnego. Mechanizm działa, jest ok, ale na stół lądować nie będzie. Wyścig balonów. Jest to bardzo prosta gra o tym, że rzucamy kostkami, przydzielamy je do ruchów konkretnych balonów. Te balony się ścigają. Każdy z graczy ma przydzielony swój balon. No i kto pierwszy doleci na miejsce, ten wygrywa. Nie ma w tej grze nic szczególnego. Nie jest zła, ale jak dla mnie zbyt losowa. Skytopia, również muszę przyznać z bólem serca, że tej gry chciałbym się pozbyć, ponieważ bardzo się nastawiałem, że ta gra będzie czymś niesamowitym. Mamy tutaj mechanizm opóźnionego planowania akcji. Budujemy budynki przy pomocy tematycznie golemów. Ta gra jest troszkę zbyt zamknięta, jakby nie ma tutaj zbyt wiele do zobaczenia. Po kilku razach raczej widzieliśmy już wszystko. Gra się nie rozwija, dodatków do niej na pewno nie będzie. Szkoda. Kolejna gra to gra Włościanie od UV Games. Jest to gra o bardzo specyficznej grafice, dość prostej, ale takiej przyjemnej dla oka. Zagrywamy tutaj karty, które między sobą się kombują po to, żeby zdobywać monety, ostatecznie punkty zwycięstwa. W środku mamy też kilka dodatków, ale ta gra dla mnie nie jest czymś szczególnym, jest ok, działa, ale nie porywa. Kolejny tytuł to Projekt L. Mamy tutaj Poliomino i to takie w czystej postaci. Dostajemy swoje płytki, na których musimy układać kafelki. Wykonanie tej gry jest naprawdę super. Te tetrisowe kształty są nie wiem, akrylowe, plastikowe, w każdym razie są takie przyjemne w dotyku i dobrze się jakby z tą grą obcuje. Jednak w samej rozgrywce, przynajmniej w tym podstawowym pudełku, nie ma nic szczególnego dla mnie. Podobno dodatki wnoszą bardzo dużo, ale po pierwsze te dodatki po polsku nie wyszły, po drugie takie czyste poliomino, nie wiem, czy jest czymś dla mnie. Mam kilka gier, które tą mechanikę implementują w jakiś bardziej przyjemny, ciekawy sposób. Także Projekt L popróbowałem, a teraz czas, żeby ją sprzedać. Kolejne smuteczki, bo gra Wenecja, po pierwsze tematycznie, po drugie mechanicznie, naprawdę mnie zaciekawiły. Jednak zebrało się sporo czynników, które powodują, że do tej gry więcej nie usiądę. Zagrałem w nią raz, a drugi raz już nie mam ochoty, ponieważ ta gra ma zdecydowanie problemy UX-owe. Tutaj pionki się przewracają, gondole, w których wozimy towary, są za ciasne, wszystko jest takie trochę nieprzyjazne dla użytkownika, a zamysł na samą grę jest bardzo fajny, tak? Rozwożenie towarów, realizowanie zleceń po weneckich kanałach. Jednak no, ta gra u mnie na stołu już nie wyjdzie. Nawet jeżeli ja bym chciał, to moi współgracze na pewno nie będą tego chcieli. Londyn. Ta gra ma świetną mechanikę balansowania na granicy ubóstwa i bogactwa. Musimy rozwijać swoje dzielnice, zagrywać karty, które będą dawać nam jak najwięcej punktów, ale też będą powodować, że w innych miejscach będziemy mieli ubóstwo. Potem na koniec sprawdzamy, kto miał większe ubóstwo, ten więcej straci. Także mechanika jest dość fajna, jednak ta gra dla mnie jest za długa. Gdybyśmy spędzali połowę czasu przy tym, co robimy przy tej planszówce, to na pewno by została w mojej kolekcji, a tak ciężko mi jest ją rozłożyć, zaproponować, wytłumaczyć. Inne gry wygrywają. Wystawa Światowa 1893 jest to eurogra, ale z mechanikami Area Control. Zagrywamy tutaj swoich robotników w kilka obszarów i staramy się mieć przewagę na tych obszarach. Przyjemny mechanizm, ale jest to na tyle prosta gra, że po kilku razach dla mnie już jest wystarczająco. I znowu gra, która pojawiła się w poprzednim odcinku, czyli Stroganow. Tam też już mówiłem o tym, że czytałem instrukcję i że jeszcze w nią nie zagrałem, ale na pewno będę chciał w nią zagrać. Mam jednak jeszcze drugi egzemplarz zafoliowany. Tak się zdarzyło, że trafiły do mnie dwie kopie tej gry, także ta, która jest zafoliowana, od razu leci na sprzedaż. Następna gra to Santiago od wydawnictwa Trefl. Jest to bardzo fajna gra rodzinna na wprowadzenie. Tak szczerze przyznam, że gdy wydawnictwo Trefl mi ją zaproponowało, żebym sobie ją ograł, to nie byłem przekonany. Wydawało mi się, że dzieciaki jej nie ogarną, ale się myliłem, bo jest tutaj taka mechanika licytacji, powiedzmy, że musimy zdecydować, jak dużo pieniędzy damy, żeby być pierwszym graczem. O dziwo moje dzieciaki, wtedy jak zaczynaliśmy w nią grać, to mieli młodszy syn, miał 7 lat, to spokojnie dawał radę i w sumie nawet budował sensowne strategie. Musimy tutaj nawadniać nasze pole, dbać o to, żeby rośliny, które hodujemy, były bardziej wartościowe od innych. Fajny mechanizm na początek, pograliśmy, a teraz czas iść do bardziej zaawansowanych tytułów. A jak o zaawansowanych tytułach mowa, to czas na Pax Viking. Tak, wiem, że ta gra jest najmniej paxowa z Paxów, czytałem o tym, chociaż to było pierwsze i jedyne moje spotkanie z Paxami. Jednak kilka rzeczy złożyło się na to, że więcej w tą grę już raczej nie będę grał. Popróbowaliśmy, bardzo fajnie tutaj działa kontrolowanie obszarów, budowanie swoich ciekawych, okrągłych kart na planszy. Jednak jest tam trochę losowości takiej, która wpływa na to, że nie zawsze będziemy mogli zagrać wszystkie karty w każdym miejscu. Tak samo nie do końca podobał mi się system celów do osiągnięcia, bo tu zdecydowanie gracze, którzy mają większe doświadczenie w tej grze, będą mieli przewagę nad innymi. Po prostu nie znajdę raczej już towarzyszy do tej rozgrywki, więc nie ma sensu, żeby się u mnie kurzyła. Być może ktoś skorzysta i będzie w nią grał częściej. Kolejną małą grą, której raczej pozbędę się ze swojej kolekcji, to jest Karak Goblin. Jest to karciana wersja słynnego Karaka. Ta gra moich dzieciaków nie porwała, mnie również, bo jakby jest to <laughs> gra raczej skierowana do grania z dziećmi. Mamy lepsze gry z tej serii. I skoro mowa o lepszych grach z serii Karak, to jedynka Karak jest zdecydowanie lepsza od wersji karcianej, czyli Goblina. Jednak ta gra również leci na sprzedaż. A to dlaczego? Dlatego, że pojawił się u nas Karak 2. Zdecydowanie ta wersja Karaka to jest ta wersja, w którą chcemy grać. Ona jest nie tak bardzo nużąca jak ta poprzednia. Karak 1 już nam się bardzo ograł. Jest on bardzo długi i myślę, że teraz jak będę grał z dzieciakami w Karaka, to na pewno zawsze wyciągniemy Karak 2. O tej grze macie materiał na moim kanale, znajdziecie tłumaczenie zasad. Naprawdę ten tytuł polecam Wam do rodzinnego grania z dzieciakami, a nie Karak 1. I przyszedł czas na ostatni tytuł w tym zestawieniu i będą to Potwory w Nowym Jorku. Jest to druga wersja Potworów w Tokio, trochę bardziej zaawansowana, jest tam więcej mechanik, ona celuje bardziej w eurogry już, trwa ona trochę dłużej niż zwykłe King of Tokyo. Jest ona bardzo fajna, jednak Mam tą wersję, a ona załatwia mi wszystko, czego potrzebuję w tej grze i w tym systemie. Jest ona prosta. Tutaj mamy mroczniejszy klimat niż w podstawowych potworach w Tokio. I to jest ten tytuł, który zostaje w mojej kolekcji. I jak mam tą, to już nie potrzebuję więcej gier z tej serii. I to by było na tyle moich gier, które będą wylatywać z mojej kolekcji. Dajcie znać w komentarzach, jak wielką półkę sprzedażową Wy macie u siebie, jak wielu gier chcecie się pozbyć. I też możecie napisać, w jaki sposób sprzedajecie swoje gry i czy kupujecie gry na rynku wtórnym. Przypomnę, że jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to kliknijcie subskrypcję. Wy będziecie wiedzieć, że pojawiają się nowe filmy. Dla mnie jest to sygnał, że ktoś to ogląda, ktoś jest zainteresowany, a dla YouTube'a jest to sygnał, żeby pokazywać moje filmy kolejnym graczom. I wszyscy jesteśmy zadowoleni. Jak widzicie tutaj za mną są jeszcze gry, nie gry, które znalazłyby się na moich półkach, takie, które moglibyśmy sprzedać, bo w nie nie gram, ale na przykład to Monopoly, który tu stoi za mną, traktuję jako taki artefakt, relikt przeszłości, coś, co leży u mnie w kolekcji, kiedyś chętnie pokażę dzieciakom, jak wyglądały gry w przeszłości i jak już nie powinny wyglądać. Jaki będzie kolejny film z tej serii? Tego jeszcze nie wiem. Mamy jeszcze na przykład 100 gier, które tworzą moją kolekcję, takich, które raczej nie mają szans z niej wylecieć. Mam jeszcze do pokazania Wam kolekcję gier, takich, które posiadam tylko dlatego, że grywam z dziećmi. Także zobaczymy, okaże się w niedalekiej przyszłości. A dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!